Witajcie, drodzy widzowie. Pozdrawiam Was serdecznie i witam w ten piątkowy, piękny dzień. Miejcie wspaniały dzień. Chcę Wam pokazać pocztówkę z Rzymu. Fajnie jest zrobiona. Z Rzymu tak bardzo tutaj tylko Watykan jest pokazany, ale jest napisane A Roma tutto è ok, czyli w Rzymie wszystko w porządku. Wszystko jest ok. Ciekawie zrobiona. Jest tu nie tylko pokazana bazylika świętego Piotra i widok na bazylikę z ogrodów watykańskich. I właśnie tutto è Roma, Roma, tutto è, czyli e z kreską to jest ok, czyli w porządku. Chciałem Wam tą pocztówkę pokazać i życzyć Wam pięknego dnia. Bądźcie zawsze szczęśliwi. Niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.